Szczęść Boże, zacny panie marszałku, szczęść Boże, Wysoki Sejmie, moi roztomili. Powiem te pora słów jako Ślązok z dziada pradziada, z umiłowania naszej pięknej śląskiej ziemi i szumnej kultury. Najstarsze zdanie napisane po polsku znaleziono toć na Śląsku. Daj, aż ja pobruszę, a ty pociwaj. Księga Henrykowska z tysiąc dwieście siedemdziesiątego roku. Oddajmy głos znacznym językoznawcom i badaczom kultury. Profesor Jan Miodek: nie ma ani jednej cechy strukturalnej, która różniłaby dialekt śląski od dialektu wielkopolskiego eli małopolskiego. Polszczyzna śląsko to archaiczno-regionalna odmiana godki polskiej. Proszę ode mnie nie wymagać udowodnienia, że może śląszczyzna jest odrębną godką, nie żądać jej kodyfikacji, bo to jest nonsens. Naiwność połączono z fanatyzmem, panie Kohut. Starsi ludzie godają, gdyśmy zawsze rzykali po polsku. Ojcze nasz, zdrowaś Mario. I teraz mamy nie rzykać po polsku? To pokazuje, że myślący Ślązok miał zowdy oficjalną odmiana swojej regionalnej mowy i tą oficjalną odmianą była polszczyzna ogólno. Tak było bez wieki i tak jest i dzisio. Jest kilkanaście albo kilkadziesiąt śląskich gwar języka polskiego. Profesor Franciszek Marek, dej mu Pōnbōczku zdrowia, tyś ten chłop pierwszy z welowaniu rektor Opolskiego Uniwersytetu ma dziewięćdziesiąt cztery roki. Język polski literacki zaczął się formować na Śląsku. Śląsk dał Polsce formy wyższego duchownego życia. Polska weszła do kultury europejskiej bez Śląsk. Krapkowice tysiąc czterysta czterdzieści pięć, hymn Salve Regina po polsku, jak brzmi dziś, posłuchajcie. Zdrowaś, Królewno miłosierdzia, żywot, słodkość, nadziejo nasza. Ku Tobie wołamy wygnani Ewiny dzieci, płacząc w tym to padole z łez. Przeto orędownice nasza, ony Twe dobrotliwe oczy ku nam obrócić raczysz. To jest polski dzisiejszy. Śląsk po zjednoczeniu od czternastego wieku już ostał poza Polską. I tamtejsza mowa zostawiła się na tamtym etapie, stąd niektórzy utrzymują, iże bliżej dialektowi śląskiemu do godki Reja, eli Kochanowskiego, aniżeli do toroźnej godki literackiego polskiego. Na Śląsku są sąsiadujące ze sobą wioski, w których ludzie godają rozmaitymi dialektami. W jednej godają jutro będzie pogoda, w inkszej jutro będzie pogoda, a w jeszcze inkszej jutro baje pogoda. To te gwary przeciwstawiały się wynarodowianiu. A dzisio po kiego pieruna Ślązokom ktoś chce naciepać nauka jakiejś jednej sztucznej, wymyślonej godki?
Profesor Lucjan Malinowski. Mowa chopsko osobnych powiatów, jako Koźlo, Raciborza, Rybnika, Pszczyny, zbliża się bardziej do polskiej literatury pisanej, aniżeli dialekty z okolic Warszawy albo Krakowa. Profesor Józef Łebkowski. Ta staropolska mowa śląsko zasługuje na pozór badacza i filologa. On sam znajdzie wyrażenia, co używał Rej i Kochanowski, jak też zwroty, co bez swoja logika robią gańba dzisiejszym polskim określeniom. Obgodajmy teroski staropolskie cychy mowy śląskiej. Miękkie ży, po spółgłosce i, przyszedł, grzyby, pokrzywa, trzy, brzydko. Bezdźwięczny przedrostek sy, słożyć, słazić, zlecieć, zleść. Archaiczne przymiotniki, drogszy, dłuższy, lekszy. Archaiczne słowa gańba, czakać. Przejszły, jako robiłech, widziałech, godołech, poszłach, byłach, jobych przyszła. Samogłoski pochylone, mioł, prawda, trowa, rzeka. Samogłoska pochylona e, jak i wymawiano. Tyż, zygor, grzech, bida, śmiech, śnieg. Nazw kobiet od nazw mężów, labusowo, labuska, kołodziejowo, kołodziejka, szulikowo, szuliczka. I tak dalej, i tak dalej. Typowe śląskie miana jodeł, wodzionka, modro kapusta, moczka, żyniaty żur. Dyć to jest staropolszczyzna. Germanizmy spolonizowane przez Ślązoków, jako są brele, fligier, haziel, biksa, cygareta i tak dalej, i tak dalej. Powiem wam przykładowe zdania rozkazujące po śląsku, a to se zapamiętajcie. Seblecz szczewiki, zdejmij buty, zawrzyj dźwierze, zamknij drzwi. Wejrzyj się bez żadło, wejrzyj się bez żadło, panie Kohut. Być to jest, proszę państwa, najnormalniejsza staropolszczyzna. Profesor Aleksander Brückner padał tak. To nie jest jakaś zepsuta gwara, lecz samo jądro i rdzeń polskiej mowy. To język Rejów i Kochanowskich. Widać, i że sam jednak ktoś wbrew historycznej, naukowej prawdzie dostał zadanie spotrzebować jakieś emocjonalne resentymenty na rzecz politycznego kapitału. Do autorów projektu. Skończcie fandzolić, wyciepcie swoje graczki na hasiok, bo nieładnie się bawicie, moi drodzy. Wniosek? Język śląski nie istnieje. Nie ma takiego zwierzoka. Wnoszę o odrzucenie projektu w pierwszym czytaniu. Amen.